Dziś najważniejsze wiadomości pochodzą z kierunku Pokrowska. Tutaj, gdy siły rosyjskie walczą o utrzymanie ofensywy w pobliżu Pokrowska, Ukraińcy rozpoczęli serię precyzyjnych kontrataków, aby wytrącić ich z równowagi. To, co nastąpiło w Kotlyne, było taktycznym pokazem zasadzek, ataków dronów i ataków pancernych, które sprawiły, że rosyjskie jednostki miały problem utrzymać pozycję. Celem sił ukraińskich na tym obszarze było utrzymanie presji na wojska rosyjskie stacjonujące w osadzie Kotlyne. Siły rosyjskie w tym miejscu zostały uszczuplone przez miesiące ciągłych szturmów w celu dotarcia do autostrady Pokrowsk-Dnipro, położonej 5 km na północ od Kotlyny, która jest głównym szlakiem zaopatrzeniowym Pokrowska. Aby osłabić rosyjskie wysiłki oskrzydlenia Pokrowska od zachodu, Ukraińcy rozpoczynają kontrataki na Kotlynę, zmuszając malejące siły rosyjskie do ochrony swoich pozycji w wiosce. Aby to osiągnąć, Ukraińcy stale wzmacniali swoje przyczółki w południowej części Kotlyny, w których mogli robić zasadzki i angażować siły rosyjskie w walkę w zwarciu. Głównym atutem sił ukraińskich na tym obszarze jest bliskość Kotlyny do Pokrowska, gdzie stacjonują duże rezerwy żołnierzy i sprzętu. Ten węzeł logistyczny w połączeniu z asfaltową drogą między Pokrowskiem a Kotlynem pozwala siłom ukraińskim na szybsze rozmieszczenie piechoty w osadzie przy użyciu pojazdów opancerzonych jadących z pełną prędkością, aby uniknąć rosyjskich ataków dronów. Ponadto Ukraińcy mają do dyspozycji ciężki sprzęt, w tym bojowe wozy piechoty Bradley, transportery opancerzone M113 i czołgi, które zapewniają im dużą siłę ognia, mobilność i ochronę pancerną. Z drugiej strony Rosjanie nie mogą wzmocnić swoich wysiłków tutaj wsparciem pancernym, ponieważ nie mają bezpiecznej przeprawy przez rzekę Solona. Powoduje to, że Rosjanie mogą wysyłać tylko małe grupy piechoty, aby przeprowadzać operacje szturmowe lub wzmacniać swoje wysiłki w osadzie. Jednak Ukraińcy nadal znajdują się w bardzo niekorzystnej sytuacji pod względem dostępnego personelu i zasobów. Zmusiło to Ukraińców do zachowania ostrożności w swoich operacjach, ponieważ źle zaplanowane kontrataki mogą prowadzić do poważnych strat, co oznacza, że Ukraińcy nie mogli sobie pozwolić na nadmierne lub niewłaściwe zaangażowanie swoich sił. Niestety dla Rosjan Ukraińcy wykorzystali swoje pojazdy opancerzone do szybkiego i bezpiecznego pokonania dystansu między Pokrowskim a Kotlynem, rozmieszczając swoje posiłki podczas rotacji zmęczonych i rannych żołnierzy. Pozwoliło im to utrzymać wysokie morale i świeżych żołnierzy w wiosce, jednocześnie tymczasowo wykorzystując siłę ognia pojazdów opancerzonych podczas rotacji. Co więcej, obserwując i atakując rosyjskie oddziały przemieszczające się do Kotlyny przez pola na południu, Ukraińcy mogą przewidzieć najlepszy moment na przeprowadzenie rotacji i w porę odeprzeć wszelkie rosyjskie ataki. Materiał filmowy z tego obszaru pokazuje, jak ukraiński transporter opancerzony wysłał posiłki do Kotlyny po wykryciu grupy czterech rosyjskich żołnierzy przemieszczających się do wioski. Ukraińscy żołnierze utrzymywali bliski kontakt z operatorami dronów zwiadowczych, przygotowując i inicjując zasadzkę we właściwym czasie, eliminując wszystkich czterech rosyjskich żołnierzy bez żadnych ofiar własnych. Aby jeszcze bardziej wzmocnić swoje wysiłki i pomóc skonsolidować kontrolę nad swoimi pozycjami, Ukraińcy rozmieścili dodatkowe posiłki ze wsparciem ogniowym czołgów, aby stłumić rosyjskie pozycje i bezpiecznie przeprowadzić operację. Ponieważ nieopancerzone posiłki rosyjskiej piechoty nigdy nie dotarły do Kotlyny, Rosjanie podjęli znaczny wysiłek, wysyłając dwa ze swoich pozostałych pojazdów opancerzonych, aby spróbować podciąć Ukraińców od południa. Jednak oba pojazdy szybko najechały na miny, po czym zsiadająca piechota została wyeliminowana przez amunicję kasetową, drony FPV i ogień z broni strzeleckiej pochodzący z wioski. Ogólnie rzecz biorąc, Ukraińcy przeprowadzili kilka dobrze zorganizowanych kontrataków, które skutecznie udaremniły rosyjską ofensywę na zachodniej flance Pokrowska, uderzając i eliminując siły rosyjskie w Kotlyne, jeszcze bardziej konsolidując kontrolę w wiosce i wokół niej. Taka seria udanych operacji ukraińskich pozwoli im stopniowo rozszerzyć strefę kontroli i zmusi siły rosyjskie do przyjęcia postawy obronnej ze względu na rosnące ryzyko załamania się ich linii frontu. W miarę upływu czasu siły rosyjskie wydają się coraz bardziej niezdolne do kontynuowania ofensywy na Pokrowsk, sygnalizując, że ich wysiłki utknęły w martwym punkcie i mogą być bliskie kulminacji.